Cześć! Widzisz te trzy kwiatki? Piękne, prawda? Zobacz. Zobacz. Teraz wyobraź sobie, że to są twoje cechy. Jak złoto. Ty jesteś złotem. To są kwiatki, które ciebie oświecają, które dodają ci energii. I teraz, co prawda jest dzisiaj piątek, więc na ten czas już godzina 20:13. Wzmocnij siebie. Wzmocnij siebie. Miej chwilę dla siebie. Teraz. Usiądź. Dla ciebie medytacja. I powiedz, jestem z siebie dumna. Daję ci czas. Usiądź lub połóż się wygodnie. Pozwól, aby ciało znalazło pozycję, w której może wreszcie odpuścić. Zamknij oczy. Tak, zamknij. Weź powolny, głęboki wdech nosem, długi, miękki i wydech. Wydech ustami. Jeszcze raz. Wdech. Przyjmujesz spokój. I wydech. Puszczasz napięcie całego ciała. Z całego tygodnia. Tak. Pozwól, aby z każdym kolejnym wydechem, oddechem, twoje ramiona opadły coraz niżej. Szczęka się rozluźniła, brzuch miękko się unosi i opada. Wyobraź sobie, że cały mijający tydzień powoli spływa z ciebie jak ciężki płaszcz. Zdejmujesz go z wdzięcznością. Zdejmujesz płaszcz. Spływa z ciebie ten cały tydzień. Nie musisz już nic dźwigać. Nie musisz nic udowadniać. To jest teraz twój czas. Uszanuj go. Poczuj swoje ciało. Jest mądre, silne, kobiece. Ciało, które cię niosło przez cały tydzień. Oddychało, działało, czuło. Było wystarczające. Ty byłaś wystarczająca.
Doceń swoje ciało, a ciało czuje. Skieruj uwagę do swojej miednicy i brzucha. Centrum kobiecej energii. Wyobraź sobie tam ciepłe, miękkie światło. W odcieniach różu i złota. Światło, które pulsuje spokojem, radością, łagodnością, wewnętrzną mocą. Z każdym wdechem to światło się rozszerza, a z każdym wydechem rozlewa się po całym ciele do serca, do ramion, do nóg, aż wypełnia cię do środka. Ta energia, która nie musi walczyć. Ta energia, ona wie, ona jest, ona ufa. Teraz przypomnij sobie ten tydzień nie przez pryzmat tego, co nieidealne, ale przez to, że byłaś obecna. Powiedz sobie w myślach lub szeptem: widzę cię, widzę siebie, doceniam cię, doceniam siebie, jestem z ciebie dumna, jestem z siebie dumna. Teraz powiedz intuicyjnie teraz do siebie. Co sobie powiesz? Może nie wszystko było łatwe. Może nie wszystko poszło zgodnie z planem, a jednak jesteś tutaj. Oddychasz, trwasz, rozwijasz się. <laughs> Pozwól, aby uczucie dumy rozlało się w twojej klatce piersiowej. Masz powody, żeby być z siebie dumna. Jak ciepło i miękkość jest wewnętrznie w tobie i jest w ciele. Niech to będzie spokojna, dojrzała duma.
Bez napięcia, bez porównywania się. Wyobraź sobie, że symbolicznie zamykasz drzwi. Tak. Jutro sobota. Za tym tygodniem z wdzięcznością, bez analizowania, bez oceniania, przed tobą czas odpoczynku. Daj sobie troszkę czasu odpoczynku. Czas na bycie kobietą, a nie zadaniem do wykonywania i do wykonania. Powiedz sobie, teraz wybieram spokój. Teraz pozwalam sobie odpocząć. Jestem bezpieczna w swojej kobiecości. Weź jeszcze jeden głęboki wdech. I powolny wydech. Kiedy będziesz gotowa, delikatnie porusz palcami dłoni i stóp. Otwórz oczy. Zabierz ze sobą to uczucie łagodnej siły, dumy, kobiecego spokoju. Ten wieczór należy do ciebie. Jest godzina 20:20. To jest znak. Lustrzane godziny. Jestem z siebie dumna. Ty też jesteś z siebie dumna. I mam poradę. Miejcie w ciągu dnia ten swój czas, nawet 5 minut, żeby dodać sobie energii, zrobić sobie herbatę i usiąść w ciszy, bo cisza wzmacnia. Wysłuchać spokojnej muzyki, taką, jaką lubicie. Po prostu pamiętaj, pamiętaj o sobie. Odpocznij. Do usłyszenia.